Inaczej w konflikcie.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Ostatnie nasze spotkanie skończyłyśmy na tym, na zauważeniu tego, jak wiele y, naszych potrzeb kryje się poza słowami, czyli nie są wyrażane wprost. Y,
Chyba najwięcej, <laughs> znaczy w sensie takich tego, w jaki sposób rozmawiamy ze sobą, nie? Że raczej nie, nie komunikujemy potrzeb, albo bardzo rzadko to się dzieje.
Zdecydowanie się tutaj z Tobą zgadzam. Stąd właśnie bardzo ciekawi mnie, jak docierasz do tych potrzeb wśród tych komunikatów, które mówią z grubsza zero o potrzebach, tak? Bo się odnoszą do, do drugiej strony, do krytykowania. Czy może na przykład do uciekania w jakieś abstrakcyjne komunikaty, na przykład życie jest teraz takie ciężkie.
Mhm. Czyli taki, takich przekonań, tak, które gdzieś tam y, zasłyszanych, tak, czyli też, też w sumie interpretacji, tak, tego, co się dzieje na poziomie y, ogólności, jak ja to mówię, tak. No, no rzeczywiście to tak jest, że, e, że pamiętam, jak się e, uczyłam e, tego, w jaki sposób e, słuchać potrzebami, tak jak po prostu codzienne sytuacje do tego wykorzystywałam, nie tylko znajomych, a na przykład jechałam tramwajem czy, czy metrem i słuchałam, jak ludzie rozmawiają i sobie robiłam taki, taką rozmowę w myślach, tak jakby, jakby rozmawiali potrzebami, to co by wyrażali. To, to pamiętam, że była dla mnie dobra, dobra praktyka i też fajna zabawa, tak, żeby zobaczyć, jak ludzie mówią, tak, szczególnie tam podsłuchiwałam <laughs> takie osoby, które tam mówiły o czymś emocjonalnie, tak, o tym, że, że szef mi dał wypowiedzenie, jaki to okropny, egoistyczny kapitalista, w jakich czasach my żyjemy i tak dalej. No i tak sobie myślę, czyli ważne dla pani byłoby to, żeby szef zapytał panią o, o pani zdanie, wysłuchał, tak, poinformował o tym, jakie ma plany, tak, żeby wcześniej pani się o tym dowiedziała. No i tak, i w ten sposób też pracuję, pracuję w mediacji. To są tego typu pytania, tak, które naprowadzają właśnie na tą perspektywę, perspektywę ja, skierowanie uwagi na, na, na siebie, które nie jest egoistyczne, a prowadzi do tego, żebym, żeby ta osoba no, wiedziała, o czym chce, tak? O, o czym chce rozmawiać, o, o co jest dla niej istotne, a co nie jest istotne.
Myślę, że samo to zagrożenie, znaczy tego poczucia, że możemy uważać, że jesteśmy egoistyczni, kiedy mówimy o jakichś swoich potrzebach, wartościach, wydaje mi się, że jest bardzo częste. Jak reagujesz w takiej sytuacji? Na przykład, kiedy wyobrażam sobie, na mediację może przyjść pani, która się zajmuje domem i jest jej z tym trudno, bo i do tego obowiązki zawodowe i dzieci. Jednak na mediacji mówi, komunikuje, że no przecież no, no wszyscy, wszyscy tak pracują w domu, czy tak mają życie rodzinne, tak, że no nie ma o czym rozmawiać, tak, że trud jest wpisany w nasze życie.
No tak, i to ma, znaczy też mi się przypomina od razu żywa sytuacja, jak mówisz, tak, że, że nie dość, że, że to taka jest, no, mnie tak przekazała moja mama i moja babcia tak funkcjonowała, a, a jeszcze w dodatku trafiłam na męża egoistę, który w ogóle nie zauważa moich potrzeb, w związku z czym no, przez lata wszystko było na mojej głowie, tak? I, te, i, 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 tak, i tak jest dotąd, tak? I to ja po prostu już nie mam sił żyć z tym egoistą, bo jest tak, że z jednej strony jest już blisko tych swoich potrzeb, żeby powiedzieć, że, że to, że, że takie przekazy społeczne czy, czy rodzinne tak przejęła, to, to jedno, że to, że to zauważyła i że widzi, że to też powtarzała, ale z drugiej strony, ponieważ już ten głód, tak, który się domagał zaspokojenia, czyli jej własne osobiste potrzeby, tak bardzo się domagają um, przestrzeni, usłyszenia i tak dalej, to, to tak jak mówiłyśmy, że w konflikcie się ucieka od siebie, no to ucieka w te oskarżenia, że to on jest egoista, on się broni, tak, i atakuje ją, ale wróćmy do niej, tak, że, że ja wtedy, wtedy pytam, mówię, że, że czy, czy to jest tak, tak, wróćmy do tego, o czym pani mówiła, co pani już zauważyła, że, że istnieją pewne, pewne schematy, pewne, pewne nawyki, tak, i przenosimy je w życie i rozumiem, że, że przyszedł ten moment, że chciałaby się pani nad tym zastanowić, tak, w tej chwili, jak dla pani, jakby pani chciała, żeby wyglądało życie rodzinne, jakby pani widziała podział obowiązków i współpracę i, i czy w mediacji o tym właśnie ważne by było, żebyście państwo porozmawiali.
Usłyszenia.
Jest tak najczęściej, że, że ludzie właśnie to, to odzyska, odzyskując ten kontakt ze sobą, zaczynają konstruktywnie też rozmawiać, tak, przestają oskarżać i mówię, no, no tak, naprawdę to jest to, na czym mi zależy, bo jeśli tak dalej będzie, tak, i, i to będzie wyglądało tak jak dotąd, że praca, dom, dziecko, szkoła, wszystko na mojej głowie, to ja po prostu w pewnym momencie nie wytrzymam i odejdę, tak jak robi większość, zresztą moje koleżanki mnie do tego namawiały, tak? Ale, ale ważne jest dla mnie to małżeństwo, w ogóle to, że, że małżeństwo jako wartość, tak? I miłość jako wartość. I chciałabym nad tym, nad tym porozmawiać z moim mężem i cieszę się, bo, bo myślę, że sami byśmy do tego nie doszli, gdyby nie mediacja. I on też zareagował, ten jej małżonek, w taki sposób, że przecież mi też na tym zależy, przecież to jest tak, że nie, nie o to samo nam chodzi, ja nie, nie brałem ślubu po to, żeby się rozwodzić, tak? Albo żeby się kłócić. Też mi chodzi o to, że jeżeli o tym mówisz, to możemy o tym rozmawiać. Jeżeli dotąd nie mówiłaś, no to tak jest, że ja tak trochę mm, też szedłem za schematami, tak? I za nawykami. Co nie znaczy, że momentami nie zauważałem, że może by ci ta pomoc była potrzebna, ale wiesz, no też wracałem z pracy i tak człowiek no patrzy i tak, no i niby intuicja, czy ta empatia, jak to pani Alicja nazywa, to yy, gdzieś tam się uruchamia w człowieku, ale potem no jednak się tego pilota włączy, telewizor obejrzy <laughs> i coś, no i się tak zostawia to, zostawia i zostawia i potem wybucha a, wielki wybuch właśnie, tak jak zaczęłyśmy nasz cykl. No i, i właściwie może to dobrze, tak, że, że się spotkaliśmy i możemy o tym w taki sposób rozmawiać, żeby znaleźć pomysły na to, żeby nasze małżeństwo no jednak uruchamiało tę miłość w doświadczeniu.
Jak żeby w tym ułatwiało to, żebyśmy mówili wprost o tych wszystkich naszych trudnych sprawach, potrzebach, nie kryjąc ich przed sobą i przed drugą osobą.
A
A o tym, jak, jak mówić, <laughs> kolejnym razem.
jak to robić?
sensytywni kropka p l.
Rozmawiajmy.